Ojciec Pio z Pietrelciny, jeden z najbardziej ukochanych świętych Kościoła katolickiego, prowadził życie naznaczone cudami, cierpieniami i niezachwianą wiarą. Jego świadectwo porusza nie tylko ze względu na mistyczne doświadczenia, takie jak stygmaty i bilokacja, ale przede wszystkim z powodu całkowitego oddania się Bogu i bliźnim. Dla niego bycie chrześcijaninem nie polegało tylko na wyznawaniu wiary, ale na życiu zgodnym z Ewangelią, bez względu na koszty. W czasach, gdy wielu nazywa się chrześcijanami tylko z nazwy, Ojciec Pio zachęca nas do spojrzenia w głąb siebie i rozpoznania prawdziwych oznak żywej wiary. Według niego nie wystarczy chodzić do kościoła lub mechanicznie powtarzać modlitwy. Prawdziwego chrześcijanina rozpoznaje się po owocach, które wydaje: miłości, cierpliwości, szczerej modlitwie, pragnieniu świętości i jedności z Chrystusem. W tym filmie przedstawimy pięć znaków, które według nauk i życia Ojciec Pio wskazują, czy ktoś jest naprawdę autentycznym chrześcijaninem. Są to postawy i zachowania, które odzwierciedlają głęboką przemianę wewnętrzną, możliwą tylko dzięki łasce Bożej i całkowitemu oddaniu się woli Bożej. Jeśli identyfikujesz się z tymi znakami, możesz być pewien, jesteś na właściwej drodze. A jeśli jeszcze nie żyjesz w pełni tymi punktami, nie martw się. Ten film jest również zaproszeniem do nawrócenia i szczerego poszukiwania. Znak jeden. Głęboka miłość do Eucharystii. Dla Ojciec Pio. Eucharystia była sercem życia chrześcijańskiego. Mówił, świat łatwiej przetrwałby bez słońca niż bez mszy świętej. To zdanie podsumowuje znaczenie, jakie przypisywał ofierze eucharystycznej, widząc w niej źródło i szczyt życia chrześcijańskiego. Celebrowanie mszy było dla niego rzeczywistym uczestnictwem w ofierze Chrystusa, a nie tylko symbolicznym rytuałem. Miłość Ojciec Pio do Eucharystii była tak intensywna, że często płakał podczas konsekracji. Żył mszą z głębokim szacunkiem, a jego gesty przekazywały tajemnicę i świętość tej chwili. Uczestnictwo w mszy z nim było doświadczeniem, które poruszało serca wiernych, ponieważ widzieli tam człowieka całkowicie zjednoczonego z Chrystusem. Prawdziwy chrześcijanin, według Ojciec Pio, rozpoznaje Jezusa obecnego w konsekrowanej hostii i czyni mszę świętego centrum swojego życia. Nie chodzi tylko o wypełnianie niedzielnego przykazania, ale o przeżywanie mszy świętej jako spotkania z samym Bogiem. Miłość ta przejawia się również w adoracji Najświętszego Sakramentu, szacunku dla ołtarza i pragnieniu komunii z czystym sercem.
Dzisiaj, przy tak wielu rozrywkach i utracie poczucia sakrum, miłość do Eucharystii staje się wyraźnym wyróżnikiem tych, którzy autentycznie żyją wiarą. Kiedy ktoś dobrze przygotowuje się do mszy świętej, unika spóźnień, przystępuje do komunii z oddaniem i adoruje Jezusa w tabernakulum, daje wyraźny znak, że jest prawdziwym chrześcijaninem. Znak drugi – życie w nieustannej i szczerej modlitwie. Ojciec Pio był człowiekiem modlitwy. Od najmłodszych lat rozumiał, że bez modlitwy nie ma prawdziwego życia chrześcijańskiego. Mówił: modlitwa jest najlepszą bronią, jaką posiadamy. Jest kluczem, który otwiera serce Boga. To zdanie podsumowuje znaczenie, jakie przypisywał bliskości z Bogiem poprzez codzienną modlitwę. Jego codzienność charakteryzowała się długimi okresami modlitwy. Nawet otoczony tłumami, spowiadając przez wiele godzin, odprawiając mszę, nigdy nie przestawał się modlić. Różaniec, ciche modlitwy, medytacje – wszystko to było częścią jego życia. Zalecał swoim duchowym dzieciom, aby codziennie, bez wyjątku, odmawiały różaniec jako sposób na utrzymanie się w wierze i ochronę przed pokusami. Jednak tym, co sprawia, że modlitwa jest prawdziwym znakiem autentycznego chrześcijanina, jest szczerość, z jaką jest ona odmawiana. Ojciec Pio modlił się nie tylko słowami, ale całym sercem. Nauczał, że należy rozmawiać z Bogiem tak, jak rozmawia się z przyjacielem, z pokorą, zaufaniem i miłością. Modlitwa nie jest obowiązkiem religijnym, ale ciągłym dialogiem z Ojcem. Wielu twierdzi, że nie ma czasu na modlitwę, ale Ojciec Pio przypomina nam, że jeśli postawimy Boga na pierwszym miejscu, zawsze znajdziemy dla Niego czas. Życie w nieustannej modlitwie nie oznacza klęczenia przez cały dzień, ale utrzymywanie serca zwróconego ku Bogu w każdej sytuacji, w pracy, w trudnościach, w radościach. Jeśli kultywujesz życie modlitwy, nawet wśród upadków i zmagań, i zawsze szukasz tej intymnej więzi z Bogiem, jest to jeden z najwyraźniejszych znaków, że twoja wiara jest żywa. Modlitwa jest pokarmem dla duszy, a kto się nie odżywia, ten słabnie duchowo. Znak trzeci. Cierpliwość w próbach i cierpienie ofiarowane Bogu. Ojciec Pio był człowiekiem naznaczonym cierpieniem. Bolesne stygmaty, prześladowania w samym Kościele, ciągłe choroby i intensywne walki duchowe były częścią jego drogi. Jednak nigdy nie narzekał ani nie buntował się. Wręcz przeciwnie. Każdą bolesną chwilę, każdą łzę, każdą trudność ofiarowywał Bogu jako ofiarę. Jego życie jest głębokim świadectwem tego, jak cierpienie przeżywane z wiarą może być źródłem uświęcenia. Mówił: cierpienie znoszone z cierpliwością i z miłości do Jezusa jest najpiękniejszą modlitwą.
Takie spojrzenie na cierpienie jest tym, co wyróżnia prawdziwego chrześcijanina. Zamiast uciekać lub narzekać w obliczu trudności, przyjmuje je z cierpliwością i zamienia w duchowe ofiary. Ojciec Pio uczy nas, że każde cierpienie może mieć sens odkupieńczy, gdy łączy się je z ofiarą Chrystusa na krzyżu. To zjednoczenie z Jezusem w bólu nie oznacza, że cierpienie przestaje boleć, ale że nabiera ono wartości wiecznej. Prawdziwy chrześcijanin nie szuka cierpienia, ale też nie marnuje go. Przeżywa je z godnością, wiarą i oddaniem. Jeśli stawiasz czoła trudnościom z cierpliwością, nie tracąc wiary i z pokorą ofiarowujesz swoje bóle Bogu, jest to silny znak, że żyjesz autentyczną wiarą. Prawdziwy chrześcijanin niesie swój krzyż z miłością, wiedząc, że zbliża go on do ukrzyżowanego Chrystusa. Znak czwarty. Miłość do bliźniego, nawet w obliczu trudności. Prawdziwa miłość chrześcijańska nie jest teoretyczna, sprawdza się w praktyce, zwłaszcza gdy kochanie staje się trudne. Ojciec Pio jest tego wyraźnym przykładem. Nawet cierpiąc fizycznie, nawet będąc niesprawiedliwie oskarżanym i niezrozumianym, nigdy nie przestał z troską służyć wiernym, słuchać ich dramatów, doradzać, pocieszać, a przede wszystkim kochać. Jego miłość do bliźniego była bezpośrednim odzwierciedleniem jego miłości do Chrystusa. Twierdził, nigdy nie męcz się czynienia dobra, nawet jeśli wydaje się, że nie ma to znaczenia. I rzeczywiście, dobro, które uczynił, do dziś zmienia życie ludzi. Założył szpitale, przyjmował ubogich, wyspowiadał tysiące osób. Nigdy nie kierował się interesem ani uznaniem, wszystko robił z miłości. Prawdziwy chrześcijanin, zgodnie z przykładem Ojciec Pio, kocha nie tylko tych, których łatwo kochać, ale także tych trudnych, niewdzięcznych, tych, którzy go ranią. Prawdziwa miłość wykracza poza uczucia i przekłada się na działania. Przebaczanie, pomaganie, słuchanie, zrozumienie, przyjmowanie. I to nawet wtedy, gdy serce jest zranione lub zmęczone. Kochanie bliźniego w obliczu trudności jest jednym z największych znaków dojrzałości duchowej. Nie chodzi o odczuwanie miłości, ale o wybór miłości, działanie z miłością i miłosierdziem. Dzisiejszy świat jest spragniony tego rodzaju miłości, konkretnej, wytrwałej, bezinteresownej. Znak piąty. Częsta spowiedź i szczere pragnienie świętości. Ojciec Pio poświęcał znaczną część swojego dnia na spowiedzi. Spędzał nawet dwanaście godzin na spowiadaniu wiernych. Rozumiał niezmierzoną wartość spowiedzi, nie tylko jako środka przebaczenia, ale jako prawdziwego spotkania z miłosierdziem Bożym.
Dla niego spowiedź była operacją duszy, a każdy penitent był traktowany z uwagą, surowością, ale także z ogromną miłością. Mówił: szczera skrucha jest pierwszym krokiem do nieba. Dlatego nalegał, aby chrześcijanie często się spowiadali, nie tylko wtedy, gdy popełniają poważne grzechy. Regularna spowiedź pomaga utrzymać duszę w czystości, wzmacnia przed pokusami i zbliża serce do Boga. Uznanie swoich błędów i nieustanne poszukiwanie łaski pojednania jest oznaką pokory. Ponadto ojciec Pio uważał pragnienie świętości za niezbędne. Bycie prawdziwym chrześcijaninem nie polega na zadowalaniu się minimum potrzebnym do wejścia do nieba, ale na dążeniu do życia w pełni miłości Bożej. Wymaga to wysiłku, wyrzeczeń, ciągłej czujności nad sobą i, oczywiście, pomocy spowiedzi jako narzędzia rozwoju duchowego. Prawdziwy chrześcijanin nie boi się spojrzeć na swoje grzechy. Uznaje je, szczerze żałuje i stara się zmienić. Nie żyje, usprawiedliwiając swoje błędy, ale podnosi się z pomocą łaski Bożej. A przede wszystkim pragnie świętości. Nie jako duchowej próżności, ale jako odpowiedzi miłości na Boga, który wzywa go do doskonałości. Obserwując życie Ojciec Pio, staje się jasne, że prawdziwa wiara chrześcijańska nie składa się ze słów, ale z widocznych owoców. On nie tylko mówił o Bogu, on żył Bogiem. A znaki, które widzieliśmy w tym filmie, nie są zimnymi zasadami, ale śladami Ducha Świętego działającego w sercu tego, kto naprawdę oddał się Chrystusowi. Głęboka miłość do Eucharystii, nieustanna modlitwa, cierpliwość w obliczu prób, miłość bliźniego, częsta spowiedź i szczere pragnienie świętości. Wszystkie te elementy tworzą drogę chrześcijańskiej autentyczności. Kto tak żyje, zbiera owoce, wewnętrzny spokój, siłę w zmaganiach, duchową radość, mądrość w radzeniu sobie z wyzwaniami życia, a przede wszystkim coraz głębszą komunię z Bogiem. Ojciec Pio nie obiecał łatwego życia. Sam doświadczył niezliczonych cierpień, ale jego niezachwiana wiara pokazuje nam, że warto być wiernym, nawet gdy wszystko wydaje się trudne. I więcej niż udzielając nam lekcji, pozostawił nam dziedzictwo. Wezwanie, aby każdy z nas głęboko przeżywał to, w co wierzy. Proszę o wstawiennictwo, Ojciec Pio. Zbliż się do Chrystusa i pozwól, aby te znaki rozkwitły w Twoim życiu. Ponieważ bycie prawdziwym chrześcijaninem to coś więcej niż tylko pozory. To codzienne życie przemieniającą miłością Boga.